Koncert i trening fitness jednocześnie brzmi zaskakująco, ale tak właśnie było w hali poznańskiej AWF. 120 osób przez 3 godziny pedałowało na rowerach stacjonarnych. Męczyli się przy muzyce granej na żywo.
Od spokojnych rockowych ballad aż po galopujące rock'n'rolle. Takie przeboje zagrzewały do treningu rowerzystów.
Dużo bliżej nam jest do sztuki niż tylko i wyłącznie do mechanicznego odwzorowania pewnych ruchów. W związku z tym zaprosiliśmy muzyków, którzy od jakiegoś czasu korzystali z naszego obiektu i wspólnie z nami uczestniczyli w tych zajęciach, żeby podarowali nam odrobinę emocji związanych z taką muzyką na żywo.
I to właśnie okazało się strzałem w dziesiątkę. Pedałowanie w rytm hitów śpiewanych na żywo w porównaniu z tradycyjnymi treningami spinningu to jak zupełnie inne zajęcia.
Jest bardzo duża różnica. <laughs> Zupełnie inny przepływ energii.
Bardzo dobrze, trochę męcząco, ale super.
3 godziny rowerowej jazdy okazały się maratonem również dla muzyków. Zwykłe koncerty są najczęściej 3 razy krótsze.
Sportowcy okazali się wyśmienitą publicznością, nawet lepszą niż w większości przypadków, kiedy gramy normalne koncerty. Reagują bardzo żywiołowo, spontanicznie, klaszczą, śpiewają, trzymają się rytmu, co jest najważniejsze, także my czujemy wsparcie z ich strony, mam nadzieję, że oni czują takie samo wsparcie z naszej strony.
Dla niektórych uczestników maratonu to był pierwszy raz, kiedy trenowali na stacjonarnym rowerze. Pierwszy i, jak już mówią, nie ostatni.
Idealnie, naprawdę pierwszy raz w takim czymś uczestniczę na żywo. Super.
Rewelacyjnie, w ogóle pierwszy raz jestem na spinningu, super!
Już wiadomo, że kolejne maratony spinningowe, czy to z muzyką na żywo, czy jedynie odtwarzaną, to tylko kwestia czasu. Krzysztof Skrzypek, Teleskop.